Witam, z tej strony Qube, a oto dwudziesty ósmy odcinek Kubła Zupki. I w tym odcinku mam dla was zupę, która zwie się Knorr pomidorowe pikantne. Dobra, wystarczy tego głosu. Eee... Kolejna zupka z Knorra. Tak jak powiedziałem, muszę się w końcu ich pozbyć, dlatego tym razem mam pewne porównanie między tym spaghetti bolognese, tym daniem spaghetti bolognese, a zupą, która będzie pomidorowa. Yy, także idę to sobie przygotować. Standardowo po rozpakowaniu zupki z Knorra ona wygląda tak, że mamy oczywiście makaron i torebkę, w której mamy czerwony proszek. No to smacznego. I całkiem niezłe też. No. Ale chyba za bardzo się nie różni od tego i tego łagodnego pomidorowego. A swoją drogą, wiecie dlaczego nie nagrywam tego odcinka z Zuzią? Bo ta zupka nie jest wege. Mhm. Jem dalej. Ale ponoć to miała być pikantna, ja w tym nic nie czuję, tak naprawdę. Zawsze sprawdziłem sobie skład. Tam miało być jakieś chili czy coś, no ale... Nie wiem. Naprawdę, nie czuję różnicy. O shit, ubrudziłem okulary. Ale...
Zjedzone. Także szybkie słowa podsumowania. Zupa dobra. No, smakuje mi, ale nie mógłbym jakby wybrać pomiędzy pomidorowym łagodnym a pikantnym, bo one smakują naprawdę podobnie, mimo tego, że łagodną wersję jadłem naprawdę dawno temu, to jednak no... Jezus Maria, człowieku, co ty taki niekulturalny, przepraszam bardzo. Eee... No, w każdym razie ktoś mi wszedł do domu. Przerwa techniczna. Także mówiąc w skrócie, e, zupa dobra. Myślę, że dla takich typowych casuali byłaby naprawdę w porządku. E, tyle, że mm, na przykład w porównaniu z wifonami, w sensie tymi pikantnymi, to e, no, to pikantne z kolei nie jest. W sensie, no, nie wiem, nic nie odczułem, może jestem wypalony na tyle. No cóż, także pora przejść do ocen. I ocenami będą e, cztery na pięć za smak, cztery na pięć za makaron i no powiedzmy, że dałbym takie jeden z plusem, czy tam jeden i pół na pięć za ostrość, bo nie wiem, bo, bo jest tak naprawdę pikantny tylko z nazwy. Chyba że, nie wiem, ktoś by mi dał znać, czy taki, co nie jest wypalony koreańskim jedzeniem, czy to jest naprawdę jakkolwiek pikantne. W każdym razie to tyle w tym dwudziestym ósmym odcinku Kubła Zupki. Zapraszam na moje social media, Facebooka, Snapchata. Eee, I co? To do zobaczenia w następnym moim filmie, streamie, czy cokolwiek innego bym nie zrobił. Także do zobaczenia. Cześć. Proszę się nie śmiać.